Witam Państwa serdecznie w ramach programu Nasza Przyszłość przy PepeTV. Dopiero co ostatnio rozmawialiśmy na temat pewnego eventu z platformy Mind Valley. Eventu poświęconego kwestii zdrowia w aspekcie nadwagi, redukcji wagi oraz metod tej redukcji. Co ciekawe, część pytań, z jakimi się spotykam na co dzień, czy trzeba głodować, żeby stracić wagę i co to jest post, wskazuje co chwilę na fakt, iż duża część państwa nadal nie rozumie tematu. Wracając do ostatniego naszego spotkania, chciałbym tylko nadmienić, że zachowywanie odstępów między posiłkami nie jest głodowaniem, jest rodzajem postu i to postu naturalnego. Człowiek pierwotny żył swoim własnym, jakże odmiennym od dzisiejszych czasów rytmem. Po pierwsze, ten rytm był dostosowany do praw natury, do aktualnych zadań, z jakimi ten człowiek się borykał. Spójrzmy wstecz, zajrzyjmy do historii. Zobaczmy, od kiedy na nasz rynek weszły masywnie warsztaty wszelkiego typu, od kiedy pojawiły się manufaktury, od kiedy możemy mówić o zorganizowanym przemyśle ze sztywnymi normami czasowymi dla pracujących tam ludzi. Czyli jeżeli sięgnęlibyśmy wstecz jakieś 200 lat głębiej, to styl i rytm życia jakże odmienny byłby od naszego dzisiejszego przebiegu dnia. No dobrze. Patrząc się w takim razie na tak zwane posty, spójrzmy na nie jako na naturalne metody powrotu do naszych rytmów biologicznych. Dlaczego powrotu? Ostatnio wspominałem Państwu o pewnych oknach czasowych, jakie dotyczą pozytywnie rozwijających się procesów metabolicznych, procesów fizjologicznych w organizmach osób stosujących tak zwany post przerywany.
O dalszych rzeczach, o których nie wspomniałem, warto też pamiętać. Przy wydłużaniu odstępów, ja nie mówię, że w ciągu pierwszego tygodnia, dochodzi do jeszcze bardziej ciekawych fenomenów, jak chociażby do aktywizacji szybkiego spalania tłuszczowej tkanki brzusznej, następnie do resetu dopaminowego, jeżeli ktoś już pokusiłby się o stosowanie postu 48-godzinnego, a specjaliści twierdzą, że przy zastosowaniu postu typu 72 godzin, przy zachowaniu tego okna czasowego, potrafimy osiągnąć szybki reset immunologiczny. Tyle tytułem ekstrawagancji związanych z tak popularną metodą powrotu do naszych fizjologicznych rytmów, jaką jest post przerywany. A teraz chciałbym sięgnąć może do nowości na rynku niemieckim związanych, jakby nie było, <clears throat> z narastającym problemem masowej nadwagi lokalnego społeczeństwa. Każdy z nas kiedyś usłyszał o chirurgii bariatrycznej. Kiedyś związane było to z ekstremalnymi stanami nadwagi, kiedy żadne metody nie potrafiły pomóc, ludzie rozrastali się, niejako otaczali się tymi oponkami, jak to mówią obecnie złośliwi. W pewnym momencie siadały im stawy, zaczęli mieć kłopoty z cukrzycą, pojawiły się bardzo poważne problemy w postaci następczych zjawisk patologicznych. Ale sytuacja na rynku się zmieniła. W dzisiejszych czasach niemalże każdy może sobie zafundować kurs zdrowotny, czy się rozejrzymy na rynku w zakresie budowania tak zwanego mindsetu, jako może niezbędnej komponenty całokształtu zagadnienia, o czym tak dość rozlegle wspominałem z okazji ostatniego eventu ze strony Mindvalley platformy, czy też różnych technik aktywności fizycznej, technik dietetycznych, przy pomocy których moglibyśmy, korzystając z naszego wehikułu poruszania się po tym świecie, zbierać pozytywne doświadczenia. Jeżeli chirurgia bariatryczna ma być na to odpowiedzią, przynajmniej na terenie Niemiec, z tego co widzę, Zaczyna ona się szerzyć w szybkim tempie. Jeszcze z 2-3 lata temu chętni do zabiegu zmniejszenia żołądka czy pewnych tam bardziej skracających długość jelita połączeń drogą chirurgiczną musieli najpierw odbywać roczny kurs szkolenia, kursy psychoterapii, ażeby w ogóle mogli byli pomarzyć o zabiegu operacyjnym na koszt państwa. Nie mogę Państwu powiedzieć, co się stało, że nagle kasy zaczęły w przyspieszonym tempie wyrażać zgodę na przejęcie tego typu operacji. Ale pytanie, które powinniście sobie sami Państwo zadać, brzmi może, kto za to płaci? Przecież kasy to wy. Kasy nie mają pieniędzy samych z siebie, że mogłyby powiedzieć, słuchajcie, my nie potrzebujemy składek, my inwestujemy te pieniądze z jakiegoś powodu nie w szkolenie mentalne, nie w szkolenie dietetyczne, ale w operację. Jest to kwestia uzgodnień na jakimś wyższym poziomie administracyjnym, ale uzgodnień, które dotyczą waszych pieniędzy. Jeśli doszła nowa działka w spektrum wydatków kas i tutaj jest wydawane dość dużo, to można sobie wyobrazić, że tych samych pieniędzy ubędzie generalnie w puli, jaką byśmy mieli wszyscy do dyspozycji. Kwestia solidarności zdrowotnej to temat, który mocno koresponduje z ogólnym poziomem świadomości zdrowotnej. W Niemczech to może trochę trudniej. Niemcy zawsze mieli takie sympatie mniej czy bardziej wyraźne do rozwiązań szybkich, instrumentalnych, dla niektórych wręcz mechanicystycznych. Ale patrząc się głębiej na aspekt humanitarny tego wszystkiego, nie wiem, czy pozwolić komuś na wycięcie sobie kawałka przewodu pokarmowego jest tym rozwiązaniem, po którym musi on sięgnąć. Inna sprawa to jest kwestia osobistych odczuć. Dwie ostatnie pacjentki, jakie miałem okazję zapytać o osobiste pobudki do tych operacji i doznania po nich, były bardzo zdecydowane na tę operację, gdyż twierdziły, że znudziło im się stosowanie różnego typu technik na zachowanie diety przerywanej. Nie miały czasu ani też ochoty i skoro kasa płaci, dlaczego z tego nie skorzystać?
Dlaczego nie skorzystać? Już towarzysz Gomułka miał być mawiać, z próżnego to i Salamon nie naleje. Jeżeli sobie wyobrażamy, że w chwili obecnej z jednej strony kasy dają więcej, czyli dają operacje bariatryczne, a z drugiej strony likwidują homeopatię, która w pewnym sensie, przynajmniej w pokryciu usług lekarskich, była refundowana przez system kas w Niemczech, to mamy być może jedną z odpowiedzi, że dochodzi tylko do przeszeregowań. Tu jest dobre pytanie, kto się na to zgadza i kto ponosi za to odpowiedzialność. W dobie braku, masywnych braków w zaopatrzeniu w leki rynku niemieckiego, gdzie aptekarze mówią wyraźnie, iż asortyment pomniejszył się o ponad 400 pozycji w ciągu minionych 2 lat, w dobie, w której homeopatia jest likwidowana, w dobie, w której nie tak łatwo dostać kurację, a co się tyczy tak zwanych masaży, czy też fizjoterapii generalnie mówiąc, da się to odczuć bardzo wyraźnie, iż Niemcy dnia dzisiejszego to nie jest ten sam kraj sprzed 20 lat, gdzie każdemu obiecywano, iż dostanie dokładnie to, co jest mu potrzebne. I ta kwestia, że jemu jest potrzebne, była dość mocno zogniskowana na jego osobistym życzeniu. Ale czy medycyna ma być koncertem życiem dla wszystkich? I niby za darmo. Co to jest za darmo? Wróćmy do pierwszego pytania. Skąd kasy czerpią pieniądze? Kasy czerpią pieniądze ze składek. I tutaj kółko się zamyka. Czyli otwarto nową działkę, przykładowo chirurgii bariatrycznej, zamknięto działkę homeopatii. Ale nie patrzmy na to jak na dopust Boży. Moje sugestie idą w trochę innym kierunku. Punkt pierwszy. Do jakich sytuacji dochodzi w praktykach lekarskich w związku z deficytami w zaopatrzeniu w leki? Jak wiemy, na przykład w Szwajcarii, jeżeli gdzieś są tereny, w których jest kłopot z zaopatrzeniem w leki, na przykład tereny górskie, a w Szwajcarii jest dużo gór, to lokalni lekarze z pewnym doświadczeniem bez kłopotów otrzymują jakąś małą licencję aptekarską, a zarazem środki na to, ażeby zorganizować sobie wykwalifikowany personel i zadbać o zaopatrzenie farmaceutyczne swoich podopiecznych.
W Niemczech podobno aptek mamy dosyć i są też dość szybko zamykane kolejne. Okazuje się, że aptekarzom nie wiedzie się za dobrze, a tak chętnie niegdyś kupowane u nich produkty, nazwijmy to z wolnego rynku, są coraz chętniej kupowane przez klientów w internecie, czy to na Amazonie, czy na innego typu platformach zaopatrzenia. Czyli problem leży znowu, gdy nie wiadomo, o co chodzi. Chodzi jak zwykle o pieniądze. Postawmy sobie pytanie, jakie perspektywy rysują nam się na horyzoncie w momencie, gdyby deficyt zaopatrzenia w leki miał postępować dalej. Lat temu dwa, w momencie, gdy doszło do pewnych przemian w Europie Wschodniej, przebąkiwano w Niemczech, iż może przejściowo dojść do deficytów, bo tu i ówdzie była produkcja leków i były pewne trasy transportowe, że mogłoby dojść przejściowo do deficytów w zaopatrzeniu. Proszę Państwa, postawić linię produkcyjną przy wysokich standardach produkcji, przy zautomatyzowanych i zrobotyzowanych procesach, to nie jest żaden kłopot. Jeżeli w Chinach budowa średniego lotniska, łącznie z odbiorem technicznym, w Niemczech nazywa się to TÜV, który w dużej części z Państwa znany jest też pod tym imieniem na terenie Niemiec. Jeżeli w Chinach to trwa nieraz poniżej 8 miesięcy, a w Niemczech remont podrzędnego skrzyżowania w lokalnej dzielnicy potrafi przekroczyć to okno czasowe, to nie tylko dowód na fakt, że Niemcy systematycznie tracą tak zwaną konkurencyjność na rynkach światowych, ale dla państwa samych być może powinno stać się to impulsem pod własne, ukierunkowane na przyszłość przemyślenia. Nie chciałbym być fałszywym prorokiem, tak to kiedyś nazywano, ale fenomen deficytu leków omawialiśmy już tutaj na łamach PPTV, tak chociażby w zarysie, w ubiegłym roku. I co się tyczy osobistych odczuć i prognoz, to jak na razie się one potwierdziły. Co bynajmniej nie jest powodem do radości.
Prowadzi to na przykład do napięć w poczekalni i w minionych dniach w wyniku różnego typu awantur, które zupełnie są adresowane pod złym adresem, dlatego że lekarze nie prowadzą sprzedaży leków po aptekach, ani u siebie po praktykach. Są już praktyki, nawet na terenie pięknego miasta Dortmundu, w którym mam przyjemność wykonywać zawód, gdzie regularnie pojawia się policja, odprowadzając rozwścieczonych pacjentów. Tak naprawdę każdy lekarz ma nie tylko swój moralny, ale też logistyczny obowiązek zadbać o atmosferę i harmonię procesów. Tu nie pomaga remont praktyki, który w minionych tygodniach uskuteczniłem i jest pozytywnie odbierany przez środowisko. Ludzie są rozdrażnieni, sięgają do reminiscencji sprzed 10-20 lat, gdzie coś takiego jak podanie zamiennika na lek oryginalny było nie do pomyślenia. Że nie wspomnę o braku leków. Gdybyśmy szukali odpowiedzi na tak drażliwy temat, co zrobić, żeby było lepiej, żeby nam było lepiej, żeby sobie ułatwić życie, być może warto by było spojrzeć w kierunku bardziej bogatych przedstawicieli naszego społeczeństwa. Czyli postawmy sobie brutalne pytanie, co robią bardziej zamożne warstwy społeczne, ażeby zachować standard zdrowia i żyć na fali nie tylko dobrodziejstwa finansowego, ale i adekwatnego poziomu zdrowia z opcją na przyszłość. No bo jak ktoś powiedział, pieniądze to nie wszystko, ale bez pieniędzy to po co to wszystko? To znaczy jest nierealne, skoro nie leży w zasięgu naszej dłoni. Proszę Państwa, analizując różnice w podejściu do sytuacji rynkowych z punktu widzenia branży zdrowotnej, ludzie zamożni po pierwsze wykształcili w sobie pewien nawyk skutecznego, zorganizowanego na celu komunikowania. Co to znaczy? To znaczy, że na przykład nie szukają odpowiedzi na istotne dziedziny zdrowia w popularnych brukowcach czy czasopismach zajmujących się reklamą wszystkiego po kolei, tylko koncentrują swoje poszukiwania w sposób ukierunkowany i adekwatny do własnych potrzeb, czyli komunikacja. Tak, na podstawie tej komunikacji, z tego co widzę u tej grupy pacjentów, dochodzi do aktualizacji własnych wyobrażeń i do systematycznego budowania swojej świadomości zdrowotnej, gdyż mówią, to, gdzie będziemy jutro, to miejsce, czy z punktu widzenia finansowego, czy zdrowotnego, o tym decyduje nie nasz dzisiejszy stan majętności, ale nasz dzisiejszy stan świadomości. Świadomość zdrowotna miałaby więc być w ich oczach tym punktem, który widzą jako niezbędny element własnego, systematycznego update'u zdrowotnego. Jesteśmy więc przy temacie mindset, temacie, który występuje praktycznie u podstaw wszelkiego typu chorób chronicznych, które, jak wiemy, są zarzewiem powolnej degradacji biologicznej organizmu, przedwczesnego starzenia się i przedwczesnej śmierci. I pytanie w takim razie, no dobrze, ale skąd czerpać tą wiedzę? Każdy z nas ma dostęp do dr Google. Jeżeli wpiszemy jakieś hasło, no to znajdziemy tyle różnego typu wypowiedzi, że głowa jest mała, a jak spojrzymy na pierwszą stronę ogłoszeń, informacji niby, to widać małym druczkiem sponsorowane, sponsorowane, sponsorowane. I teraz, że jakiś produkt, jakaś koncepcja związana z linią produkcyjną określonego typu rozwiązań, z zakupem produktów digitalnych w postaci kursów, poradnictwa wszelkiego typu. To, że coś jest sponsorowane, wcale nie znaczy, że to jest złe. Ale skąd macie Państwo wiedzieć, po co sięgnąć, a co odpuścić? W czasach, gdy dochodziło do systematycznego wzrostu w Ameryce fali wellness, w myśl obserwacji profesora Paula Piltzera, zostało gdzieś powiedziane, że branża zdrowotna będzie się sama z siebie napędzać. Wtedy też zauważono, że ludzie, którzy naprawdę mieli pieniądze, nie, że tam dom jeden, drugi czy 10, ludzie, którzy potrafili z punktu widzenia zabezpieczenia materialnego nie mieć żadnych dalszych życzeń dla siebie i dla następnych dwóch generacji. Oni powiedzieli, my chcemy kupić zdrowie i przedłużenie życia. Dajcie nam tylko fachowców. Później doszło do poczty pantoflowej i wymiany wizytówek, kontaktów, adresów.
Medycyna instrumentalna w ogóle odżegnuje się troszkę od branży wellness. Medycyna estetyczna wykorzystuje pewne aspekty tego z punktu widzenia urody, ale medycyna w zakresie praktycznym, jako rewitalizacja, jako nauka o witalności i przywrócenia sobie sprawności i obciążalności organizmu, to jest jeszcze coś innego. I tutaj dość szerokie rzesze społeczne korzystają z porad różnego typu coachów. Ale kto ma zadecydować o tym, którego coacha wybrać? Czy którego lekarza z dodatkowymi kwalifikacjami w tej branży? Zamożni nie żałują tutaj pieniędzy na mentorów, na rodzaj szczególnego rodzaju fachowca, który jest nie tylko psychologiem, ale który w swojej branży jest w stanie pomóc komuś podjąć decyzję. Idź tu, idź tam, albo zrealizuj może najpierw ten czy inny program. Mentoring miał swoje poczesne miejsce w historii ludzkości od zarania dziejów. Swoich mentorów mieli cesarze, mieli królowie, mieli książęta. Proszę Państwa, w dobie masywnej pauperyzacji wartości warto może wrócić do naszych najlepszych tradycji, również tych zdrowotnych. Warto pokusić się o coś najlepszego. Dajcie swojemu ciału to, co mu się należy. Jeżeli sami nie posiadacie określonych kwalifikacji, nie bójcie się zainwestować w wiedzę i doświadczenia tych, którzy wiedzą, o czym mówią. Bo jakby nie było, robicie to na przykład w przypadku waszych samochodów czy waszych sprzętów elektronicznych. Zadbajcie o najważniejszy wehikuł waszego życia. Czas szybko leci i zastanawiając się nad pewnymi zmianami, o których dzisiaj miałem przyjemność Państwu wspomnieć, nawiedziła mnie taka myśl, w jaki sposób można by Państwa umotywować do korespondowania w jakimkolwiek sensie z ludźmi na poziomie, z ludźmi, którzy wiedzą, o czym mówią. Chciałbym przytoczyć wyniki pewnych studiów z regionu skandynawskiego. Naukowcy postawili sobie pytanie, czy jest jakaś zależność, w myśl której moglibyśmy powziąć podejrzenie, że uniwersum, w którym żyjemy, w sensie zupełnie abstrakcyjnym, mogłoby być zainteresowane, ażeby to, w czym bierzemy wszyscy udział, miało jakiś sens. Ponoć pierwszym podstawowym i naturalnym prawem uniwersum jest wzrost i rozrost. I teraz wyobraźcie sobie Państwo, że były zrobione studia w Skandynawii i okazało się, że Matki dzieci, które urodziły jeszcze raz w wieku późniejszym, zaobserwowały na terenie swoich rodzin pewien statystycznie istotny fenomen. Ich matki, czyli babcie tych dzieci, które przyszły na świat, nagle żyły znacznie dłużej od babć, które na przykład nie miały tej przyjemności bawić kolejne wnuki swoich córek. To znaczy, przenosząc to do parteru, jeżeli jakaś kobieta urodziła w wieku, no w dość bardziej podeszłym wieku jeszcze dodatkowo jakieś dziecko, to jej matka z bliżej niewiadomych przyczyn żyła dłużej. To jest może taka zagadka intelektualna dla Państwa, a z drugiej strony pewna wskazówka. Ktoś, kto był fachowy, musiał zadać sobie trud i w ogóle wpaść na ten pomysł, ażeby użyć tego typu kryterium do swoich poszukiwań na temat przykładów długowieczności również na terenie naszego starego kontynentu. Dziękuję Państwu za Państwa uwagę. Program prowadził Marcin Korecki.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.